Legendy arturiańskie. Tristan i Izolda. Tristan opuszcza Camelot, by bronić Tintagelu przed irlandzkim najeźdźcą. W trakcie walki odnosi groźną ranę, której nie da się uleczyć na miejscu. Pomóc mu może tylko podróż do Irlandii. Tam Tristan poznaje Izoldę, która zostanie prawdziwą miłością jego życia. Niestety, nie wszystkie historie miłosne mają szczęśliwe zakończenie. Szczególnie gdy w grę wchodzą eliksiry i trucizny. Rozdział trzeci. Przez kolejne dni ból w nodze zwolna się nasilał i Tristan zaczął się obawiać, że niedługo nie będzie już mógł chodzić. Czy trucizna Morhauta nie dobije go wcześniej? Tego nikt nie wiedział. Lekarze króla codziennie opiekowali się młodym rycerzem, próbując znaleźć antidotum, ale bezskutecznie. Nikt nie wiedział nawet, jaka to była trucizna.